Witam Was, kochani, na takim naszym dodatkowym spotkaniu. Chciałabym Wam tutaj pokazać, jak zrobić kokardkę ze zwykłej kartki papieru. Co nam będzie potrzebne? Właśnie kartka papieru w kolorze, to już od Was zależy jakim, totalnie, totalnie dowolnym. Ważne, żeby to była miękka kartka, nie raczej z bloku technicznego. Co robimy? Zaginamy naszą kartkę po skosie, rozkładamy. Zaginamy w drugą stronę po skosie, rozkładamy. W tej chwili obracamy kartkę na drugą stronę i składamy na pół. Rozkładamy i składamy po raz kolejny na pół. Co robimy teraz? Bo wytworzyły nam się linie zagięcia. Teraz składamy naszą kartkę w taki oto kwadrat. Tu możemy rozłożyć i z tej strony. Natomiast tu od góry wygląda to tak. W tym momencie zaginamy u góry narożnik. Spójrzcie. Zaginamy narożnik. Otwieramy. Co robimy teraz? Nasz narożnik, linia, która nam się wytworzyła, musimy sobie po raz kolejny ją zagnieść. Tym razem ze wszystkich czterech stron. Z jednej strony, z drugiej, z trzeciej i z czwartej. Jeśli dobrze to zrobicie, rzecz, którą będziemy robić teraz, Wam się uda. Składamy sobie tutaj do dołu, a tu wgniatamy. Spójrzcie. Tu pilnujemy, żeby nam się wszystko równo zagniatało i składamy. Spójrzcie, tu nam wychodzi linia, tu mamy to wszystko, o, otwiera nam się taki dzióbek. Kładziemy sobie, a następnie zagniatamy, składamy z jednej strony, tutaj do linii zgięcia, którą mamy wcześniej. To samo robimy z drugiej strony. Obracamy, składamy z drugiej strony Widzicie? Z jednej i z drugiej strony mamy założone. I teraz co robimy? Kładziemy sobie naszą kokardę, naszą kartkę w tą stronę. Przygniatamy tu paluszkami. Tworzy nam się środek naszej kokardy. Mam nadzieję, że to widzicie. Już Wam pokazuję. Co robimy teraz? Obracamy naszą kokardę na drugą stronę, tu gdzie nie ma naszego kwadracika. I za pomocą nożyczek bądź nożyka przecinamy na linii złożenia. Spójrzcie, tak aby dało się nam w jedną i w drugą stronę wywinąć. Co robimy dalej? Teraz nasz bok, tu mamy złożenie, nasz niezłożony bok składamy do środka i zaginamy. Tak samo robimy. Tu składamy do linii złożenia, którą cały czas widać, przez to, że składaliśmy na samym początku naszą kartkę w różny sposób. Obracamy w drugą stronę. To przewracamy do góry i robimy to samo. Z jednej strony składamy i z drugiej strony składamy, żeby nam się te linie stykały ze sobą. Następnie na dół z powrotem dajemy nasze pozostałe fragmenty kartki. Za pomocą nożyczek przecinamy je, ale nie do samego końca. Zostawiamy tutaj mniej więcej centymetr. I teraz zaginamy z jednej strony i z drugiej strony tu, od punktu przecięcia delikatnie na dół. I tak samo robimy z tej strony. Delikatnie z jednej strony i z drugiej strony składamy. Obracamy naszą kokardę na prawą stronę i teraz zawijamy pod spód, wkładając tu pod nasz kwadracik boki kokardy z jednej strony i z drugiej strony. To nie jest rzecz obowiązkowa. Chciałam Wam tylko pokazać, jak możecie wykonać kokardę. Spójrzcie. W różnych kolorach naprawdę wygląda rewelacyjnie. Tak samo możecie ją również zrobić z ulotki sklepowej bądź z szarej gazety. Każda z tych kokard ma super wygląd i naprawdę może stanowić ozdobę nawet dla najprostszego prezentu. Do zobaczenia.